Dzień dobry, witam wodniki. Wodniki, horoskop na maj 2025. Energia przewodnia dla wodników to studnia, zajrzyj głębiej. Wodnik, zajrzyj głębiej. Dobra, w co wy macie zajrzeć głębiej? Albo kogo macie prześwietlić? Zobaczmy, co na to tarot. Wyzwanie dla wodników na maj. Dziewiątka denarów. Studnia przy domu. Nie wiem, no <laughs> może któryś wodnik będzie mieć coś wspólnego z tematem studnia przy domu, wodociąg, kanalizacja w maju. Zobaczmy. To z takich prostych, prozaicznych rzeczy, a tutaj, ojej, jakiś stresik jest. Jakiś stresik jest. Wiecie co? No, całe to czytanie, jak to zrobić, żeby to było dla wszystkich słuchających, bo mi tutaj przychodzi konkretna opowieść o osobie, która przeprowadza się i ta przeprowadzka jest związana ze sprawami uczuciowymi, ze związkiem. Może towarzyszyć temu lęk. Okej, no, poznałam ją, jego, chcemy być razem, no ale żeby być razem, to ktoś musi zmienić miejsce swojego zamieszkania. I to najprawdopodobniej jest wodnik. Do tego dochodzą obawy tego typu, czy ja sobie znajdę pracę po przeprowadzce, bo będę w nowym miejscu. Co ja mam na to powiedzieć? Tak, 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 tak. Jedynym właściwie punktem na nie to są właśnie te wasze obawy. Wasze obawy przed tymi wszystkimi rzeczami, które mogą was spotkać po tej przeprowadzce. Mamy dziewiątkę denarów.
Lepsze miejsce, bardziej większe, bardziej komfortowe, lepsza sytuacja finansowa. Więc tutaj wszystkie obawy co do tego, czy ja sobie tam znajdę pracę, z czego ja będę żyć. No, znajdzie się. Znajdzie się i to bardzo szybko. Ja myślę, że, bo ja powiedziałam to w kontekście związków, natomiast mogą być takie sytuacje, że po prostu macie jakąś osobę, która Wam coś takiego proponuje, tak? Przeprowadź się, zmień kierunek swojego życia. I problem jest w tym, czy tej osobie możecie zaufać. Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej to jest ktoś, kto ma dobre intencje, kto nie wpuści Was w maliny, kto jak mówi, to zrobi, a nie tylko mówi, że zrobi. Ktoś, kto jest dobrze nastawiony pod względem emocjonalnym do Was, stąd ta moja pierwsza wypowiedź dotycząca spraw uczuciowych. Natomiast, no, <clears throat> owszem, możecie to przedyskutować ze swoim partnerem lub partnerką, albo właśnie rozmowa z tą osobą, która Wam opowiada, że no słuchaj, no są takie tam rzeczy do ogarnięcia, te rzeczy są do ogarnięcia, będziesz mieć gdzie być, gdzie żyć i za co żyć. Więc myślę, że warto byłoby skorzystać z tej szansy. No moi drodzy, no wiem, że ja dopiero do Was mówię 4,5 minuty, no ale to odcięcie od tego, co było, to, co już zrobiliście, tak? Powoduje w Was lęk, bo no nie tak łatwo jest przejść zupełnie w nowy wymiar swojej własnej rzeczywistości. A tutaj myślę, że już klamka zapadła, zatem no nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, tak? Nie ma. Nie ma co żałować. Niewykluczone, że dla niektórych ta zmiana przeprowadzka, w sensie przeprowadzka, będzie powodować żal, tęsknotę, ale to nie będzie uczucie, które będzie trwać w nieskończoność i to Wam przeszkadza. To może również blokować Was przed taką właśnie decyzją, tak? Uczucie żalu i tęsknoty, ale co ja tam, ja nie pojadę, ja nie zrobię, ja będę tęsknić. No to w ogóle nie ma opcji.
I to Was blokuje. I to powoduje stres, i to powoduje całe zdenerwowanie, ale to jest tylko ten smutek, ten stres, ten żal, który Wy chcecie dokarmiać i pielęgnować. Natomiast perspektywa jest cudowna w czwórce buław. Jeżeli mówimy tutaj o związku, który ma się zakończyć ślubem, jak najbardziej to się zakończy ślubem. Czwórka buław. To jest ślubna karta. Obok dwójki kielichów. No przepiękne zestawienie. I szóstka buław. Ja bym powiedziała, że nawet decydując się na ten krok, nie będziecie jakąś szarą myszką siedzącą w kącie, a wręcz przeciwnie. Będziecie, drogie wodniki, zauważone, zauważeni, docenione też. Zostanie nawiązana nowa współpraca. Możecie się od kogoś czegoś uczyć również, więc no nic, tylko brać. Tak jak przeważnie karty podpowiadają, że okej, ale zachowaj ostrożność, ale nie rób niczego pochopnie, ale no może jednak przemyśl, tak? Może zyskaj dystans, perspektywę. Tak tutaj to jest jednoznaczne. Wasze życie ulegnie poprawie. No i cóż, no, tego się trzymajmy. Człowiek, który o tym wszystkim Wam mówi, opowiada, mówi prawdę. Jest to osoba godna zaufania i warto temu komuś zaufać i warto temu komuś, jeśli to są karty mocno związkowe, powierzyć swój los. To jest ktoś, kto nie zrobi Wam krzywdy. No co? I to wszystko. Życzę szczęścia, a 100 lat no nie będę śpiewać. Dziękuję.